Głośno, głośno, głośno.
Głośniej.
Puścić piosenkę? To?
No a jak?
Mów głośniej.
Pytasz.
Już czekaj.
Podgłośnij sobie ten.
Głośno, głośno.
Mów głośniej!
Krzycz, krzycz, krzycz.
O.
Ekip, o nie, to ze mną cały skład, aha, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład, aha, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy się, nic się bać, to nasz lot. Trzeci sezon ekipa, ej, ekipa, o, ekipa, o.
Wie.
Ty, to jeszcze ja mam od, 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 od siebie prośbę. Wpisz freszek A C L S.
Gramy pod samym logiem, za ekipę wskoczymy w ogień. A dalej już nie umiem.
Nie, ładnie, podobało mi się.
Dzięki.
Ładnie, ładnie.
Tak, ładne.
Akurat jest.